No dobrze, tym razem bezpiecznie udało się telefon złożyć, skręcić. Zostaje mi tylko klapkę przykleić i to by było tyle. Telefon się ładuje, ponieważ rozładowana całkiem bateria. Sprawdziłem dźwięk. Wszystko powinno być dobrze. Kamery też są, także tutaj pod tym kątem mamy OK. Wyświetlacz, jak widzicie, fajnie wyświetla, jak na tą jakość telefonu to jest OK. Także tutaj sklejam, skręcam, w zasadzie to już skręciłem, ale opowiadasz, ale opowiadasz. Skręciłem, sklejam, czyszczę gotowca do odbioru. Troszkę się klientce opóźniło, no ale jak widzicie, zrobiłem ten telefon, mimo tej wpadki, tego poślizgu, jest zrobiony. Do przodu.